Ponieważ stoimy przed drzewem bardzo starym, musimy go odmłodzić, żeby uzyskać jak najlepszy owoc. A żeby odmłodzić, to musimy część konarów starych, tych najstarszych, usunąć. I tych, które przeszkadzają nam na przykład w koszeniu trawy, albo tych, które są bardzo, bardzo wysoko, gdzie nie sięgniemy po owoc, żeby zdjąć go ręką, a nie z drabiny, albo żeby nam wiatr nie zrzucał tych owoców na ziemię. No i rozpoczynamy teraz od oceny. Co usuniemy? Usuniemy tą starą gałąź, która nam przeszkadza w koszeniu trawy. Usuniemy górę, żeby ta góra była obniżona, żeby sięgnąć ręką po owoc. Zawsze przy cięciu dużych, grubych konarów trzeba podciąć na dole, żeby jak opada, to już odcinana gałąź, żeby nie skaleczyła nam tej dolnej części konara. Żeby obniżyć koronę drzewa, musimy tą środkowy konar wyciąć tutaj, bo ona tam za wysoko nam idzie. A te boczne konary i tak nam dadzą dość sporo owoców. Tą teraz obcinamy ze względu na to, że one po prostu się nakładają nad siebie i ta górna daje cień dla dolnej. Skrócimy tą gałąź przed tym wilkiem, który nam odchodzi na bok, bo z tego wilka uzyskamy nowy konar w przyszłości bardzo ładnie owocujący. Także skrócimy tą gałąź przed tym skrzyżowaniem. O. To skorygujemy już piłką równolegle do tego konara, do podstawy, żeby nie było wilków prostopadłych do nieba. O. Bo jak tak zostawiony taki czop, to właśnie od tego czopa wyrastają wilki do góry.
O! W tym roku to drzewo takie doświetlone, prześwietlone, nasłonecznione, korona nasłoneczniona będzie, drzewo będzie miało owoce dość duże i bardzo smaczne, naświetlone, nasłonecznione, także dużo, dużo smaczniejsze owoce będą niż w latach poprzednich.